Witam wszystkich. Dzisiejszy film zacznę może od kilku zmian, które zaszły w moim warsztaciku. Przygotowałem na najpotrzebniejsze narzędzia taką drewnianą podstawkę. Dalej, tutaj mamy urządzenie do pomiaru dokładności chodu.
Ja wcześniej nie korzystałem z dedykowanego urządzenia takiego jak to, tylko z aplikacji na telefon.
A całość zamiast na jednym mieści się teraz na dwóch poziomach. A sama scena doświetlona jest teraz dodatkowym światłem bocznym. Jest jeszcze kilka nowych, starych urządzeń analogowych. Na przykład to jest roller do wykańczania czopów, czyli do walcowania czopów, polerowania, wyrównywania. Ale żeby mógł użyć to urządzenie, to brakuje jeszcze polerowników. Po prawej stronie wciskarka zegarmistrzowska, która pozwala na pracę z łożyskami, to znaczy na instalację i ich demontaż. Urządzenie do ściągania kół chronografu, a tu mamy nożyczki do śrubek. Jeśli uważacie, że dobrym pomysłem byłoby zrobienie osobnego filmu o takim domowym warsztaciku, to dajcie proszę znać w komentarzach. Przedstawiłem już zmiany, które zaszły w warsztacie. Natomiast przez ten czas oprócz nowych narzędzi pojawiło się kilka tak zwanych luksusowych gruchotów. To są zegarki sprzedawane jako zegarki na części, zegarki szwajcarskie, renomowanych firm. I ja mam nadzieję ostatecznie przywrócić im funkcjonalność. Jak się udało, dowiemy się w kolejnych materiałach. A tu skupię się na diagnozowaniu. Co jest nie tak z pierwszym zegarkiem? Otóż wypadł z niego fragment mostka remontuaru, śrubka oraz uchwyt trzymający mechanizm. Zegarek pozbawiony jest także wałka oraz koronki. Udało mi się kupić już oryginalną koronkę Tissota z tego samego okresu. Jest to koronka, myślę, że pasująca idealnie, dokładnie do tego modelu. Kupiłem też wałek. Jest to wałek oznaczony jako wałek do mechanizmu Venus sto pięćdziesiąt, ale do tego zastosowanego w tym Tissocie też będzie pasował. To jest śrubka, która zablokowała mechanizm. A w tym miejscu znalazłem właśnie tą śrubkę. Mam już więc niezbędne części, które zastąpią to, co wypadło z mechanizmu. Teraz możemy zobaczyć, jak wygląda sam mechanizm. Jest to mechanizm Valjoux siedemdziesiąt siedem trzydzieści cztery, pięknie tutaj zdobiony szlifem genewskim. Ten mechanizm, jak do mnie trafił, no zupełnie nie dawał oznak życia. Natomiast główną przyczyną było to, że śrubka, która trzymała uchwyt mechanizmu, padła do wnętrza mechanizmu w ten sposób, że zablokowała całkowicie
przekładnię chodu, a bardziej precyzyjnie gdzieś okolice wychwytu.
Uważam, że jest to bardzo ciekawy Tissot, bo prócz tego, że mamy tutaj komplikację chronografu, mamy jeszcze jedną ciekawą komplikację, a mianowicie fazy księżyca. Ok, może jeszcze powiem trochę, skąd ja wiedziałem, jakie części kupić, no bo przecież jeszcze nie rozebrałem tego mechanizmu. Otóż ten fragment, który wypadł, czyli fragment mostka remontuaru, po prostu przeglądając schematy mechanizmu, zauważyłem, że jedyny element, do którego to może pasować, z dość dużym prawdopodobieństwem oczywiście, to jest właśnie mostek remontuaru.
Kolejny zegarek to dość nietypowy projekt. I tutaj pewnie mogę spotkać się z krytyką części widzów, gdyż mamy tutaj do czynienia z oryginalnym mechanizmem, tarczą oraz wskazówkami. Koperta jest natomiast współczesna, stalowa, zakupiona na eBayu. Oczywiście pojawia się od razu pytanie, po co, dlaczego? Tarcza i mechanizm spodobały mi się i stwierdziłem, że może spróbuję odratować to, co zostało z zegarka. Ja kupiłem sam mechanizm z tarczą i gdy dostałem ten zegarek, okazało się, że on nie działa. No zresztą tak jak to było napisane. Natomiast jak sprawdziłem o tu, jak jest zamontowana ta wskazówka, no to okazało się, że ona nie do końca jest poprawnie zamontowana. W zasadzie zupełnie nie jest dobrze zamontowana, dlatego że jest zamontowana obok osi, a nie na osi. W związku z tym to była główna przyczyna, dlaczego ten zegarek w ogóle nie chciał ruszyć. Ja wcześniej już przymierzyłem, czy mechanizm pasuje do koperty. No i on całkiem nieźle pasuje do tego, co kupiłem na, niech pomyślę, to chyba był niemiecki eBay. Mamy tu bardzo ciekawy mechanizm Landeron czterdzieści osiem. To jest bardzo popularny mechanizm, gdyż wyprodukowano ponad trzy miliony sztuk mechanizmu. Tutaj mamy wersję brandowaną przez firmę Titus. Jak wcześniej mówiłem, mechanizm jest zablokowany przez nieprawidłowo osadzoną wskazówkę. Natomiast to nie jedyny problem. Tutaj, gdzie mamy pushery, przyciski chronografu, te przyciski łączą się z dźwigniami chronografu i ta jest ok. Natomiast druga dźwignia, dźwignia powyżej jest zerwana. To znaczy element, który powinien dotykać bolca przycisku, no w którymś momencie odpadł. Nie mamy także w tym zestawie yy, wałka od koronki.
Ja, żeby przywrócić życie temu zegarkowi, zgromadziłem już chyba wszystkie potrzebne części. Część z nich to są części nowe, tak jak na przykład wałek do mechanizmu Landeron dwa cztery osiem, który będzie pasował także do cztery osiem. Choć mechanizm daje niewielkie oznaki życia, to jednak części, których potrzebuję, jest jednak więcej. No chociażby dźwignię chronografu, które muszę wymienić, jedną, być może coś jeszcze, czego nie zdiagnozowałem i dlatego kupiłem dodatkowo ten mechanizm, który przyjechał do mnie z Austrii od bardzo miłego pana, który w prawie metrowym śniegu musiał iść na pocztę, żeby mi go wysłać. Ten mechanizm dawca ma nieuszkodzoną dźwignię, która w oryginalnym mechanizmie, który chcę odnowić, no jest uszkodzona. Kolejny gruchot to Omega Dynamic Automatic. Jest to model z komplikacją chronografu i jest to jedyny zegarek, który działa. Jeśli bliżej się przyjrzymy, to zauważymy, że tu brakuje koronki. No okej, jest to oczywiste, ale tak naprawdę popatrzcie, widać, że wałek dalej jest osadzony w kopercie i koronka prawdopodobnie została tutaj zerwana, oderwana. Prócz oderwanej koronki mamy tutaj jeszcze problem z tubusem. Otóż kształt tego tubusa, który jest osadzony na kopercie, no sugeruje, że ktoś tutaj bardzo walczył z tym tubusem i poległ. Nie udało mu się tego tubusa zdjąć, a gdyby go zostawił w spokoju, to wystarczyłoby wymienić koronkę i być może wałek. Natomiast wymiana tubusa wymaga no przede wszystkim nowego tubusa, ale oprócz tego jeszcze dość specjalistycznych narzędzi, tak żeby możliwy był demontaż tego tubusa. Ja tutaj otrzymałem prócz zegarka także koronkę. Natomiast ta koronka, jeśli dokładnie się jej przyjrzymy, to ona się nie nadaje już tak naprawdę do, do regeneracji, dlatego że to, na co patrzymy, to nie jest tubus z gwintem, tylko zewnętrzna część osłony, w której dopiero osadzony będzie gwintowany element koronki. I ja zamówiłem już potrzebne części, między innymi tubus, natomiast zamówiłem zły, do dobrego mechanizmu, ale nie tego modelu zegarka. Mogę więc znaleźć prawidłową część albo spróbować zregenerować istniejący tubus. No to drugie raczej się nie uda, więc pewnie będę szukał.
Znalezienie odpowiedniego i tym bardziej oryginalnego tubusa może także okazać się dość trudne.
Natomiast jeśli chodzi o mechanizm, jest to mechanizm E T A dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dwa z modułem chronografu. Dokładnie jest to oczywiście mechanizm Omega jedenaście trzydzieści osiem, który bazuje na E T dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dwa. Ten mechanizm korzysta z modułu chronografu Dubois Dépraz dwadzieścia trzydzieści. Co to konkretnie oznacza, że korzysta? Na ten mechanizm nałożony jest moduł. Napęd przekazywany jest przez centralne koło sekundowe z mechanizmu Hosta, no w tym wypadku z E T dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt. Co to wszystko daje? Otóż dzięki temu manufaktura zegarkowa może wykorzystać swoje własne, dobrze znane mechanizmy i wzbogacić je o moduł chronografu. Jest to więc elastyczne rozwiązanie, dodatkowo posiada także benefity finansowe, gdyż jeśli jesteśmy producentem własnych mechanizmów, no to nie musimy inwestować czasu projektantów oraz zasobów ogólnie firmie do tego, żeby stworzyć swój własny mechanizm z chronografem. Dzięki temu nie musimy też kupować mechanizmu produkowanego zupełnie poza naszą manufakturą. Jeśli interesuje Ciebie temat chronografów, to jakiś czas temu nagrałem film poświęcony różnym typom i historii chronografu szwajcarskiego. Link do tego filmu znajduje się w opisie oraz na końcu tego filmu.
I ja zamówiłem oryginalną koronkę do tego modelu Omegi i w momencie składania tego filmu ta koronka już do mnie dotarła. Także mam jedną z ważniejszych części potrzebną.
Ta koronka przyjechała do mnie z Polski. Mam także już narzędzie do ekstrakcji tubusa. Ono wygląda trochę tak jak gwintownik. Razem z tym narzędziem mam dostępne trzy ekstraktory do różnych typów tubusów. Niestety nie każdy typ tubusu można takim narzędziem usunąć. Nadaje się tylko do tubusów zakręcanych. W związku z tym, że ja nie wiem jeszcze, czy ten model Omegi ma zakręcany, wciskany, czy może jeszcze klejony tubus, no to może mnie tutaj czekać niespodzianka. Czyli tutaj jeszcze czeka mnie research, czy na pewno mogę użyć tego narzędzia, żeby usunąć ten tubus bezpiecznie. Kolejny zegarek to przykład całkowitego zgonu. Zegarek nie daje żadnych odznak życia. Jest to Eterna Matic tysiąc. To będzie całkowicie ziemia nieznana, dlatego że w przypadku poprzednich zegarków mam już jakąś wiedzę. Albo wykonałem częściowo diagnostykę, albo już nawet mam wszystkie bądź część części.
Tutaj w zasadzie oprócz oględzin
nie mam nic. Także no, może stanowić ten mechanizm duże zaskoczenie. Zegarek wyposażony jest w mechanizm automatyczny in-house. Eterna czternaście osiemdziesiąt dziewięć K oferuje dwadzieścia jeden tysięcy sześćset półwahnięć na godzinę oraz rezerwę chodu na poziomie czterdziestu dziewięciu godzin. Oczywiście te parametry charakteryzują sprawny, dobrze serwisowany mechanizm. Tutaj widoczne są ślady rdzy zarówno na wewnętrznej stronie dekla, jak i na samym mechanizmie. Nie znam więc mm, dokładnie stanu mechanizmu. To, że koło balansowe w ogóle nie porusza się, nie jest jednak dobrą oznaką i być może tu samo czyszczenie nie wystarczy. Także jestem bardzo ciekawy, jakie niespodzianki przyniesie jeszcze ten zegarek. Postanowiłem sprawdzić dokładność chodu jedynego działającego zegarka. No nie spodziewam się tutaj rewelacji, patrząc na jego stan. Natomiast pierwsze wyniki no nie są może takie złe, dlatego że bit error jest w sumie w granicach powiedzmy normy oraz dokładność dobowa. Szczególnie, że poświęciłem tylko chwilę na to, że rotor nakręcił ten zegarek. Także w tym momencie ten zegarek posiada naprawdę niewielką rezerwę chodu. Napiszcie proszę w komentarzach, który z zaprezentowanych zegarków powinienem według Was naprawić jako pierwszy. To wszystko na dziś. Dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli Wam się podobało, zachęcam do polubienia i subskrypcji. Cześć!